Bałagan. Czyta Justyna Dobroć.
Bąbelkowo.
Nikoś był bardzo pomocnym chłopczykiem. Uwielbiał pisać i rysować. Choć miał dopiero pięć lat, świetnie dodawał, a nawet udawało mu się łatwe mnożenie. Wszyscy go chwalili, że jest bardzo zdolny. Ani rodzicom, ani paniom z przedszkola nie sprawiał najmniejszych problemów. Ale było coś, czego bardzo nie lubił robić i gdy tylko mógł, próbował się wymigać na wszystkie sposoby. Było to sprzątanie. Och, jak on nie cierpiał chować klocków po zabawie, albo na nowo układać misiaczków, które świetnie wyglądały w każdym zakątku pokoju. Byle nie tam, gdzie powinny. A najgorsze było to, kiedy mama nie pozwalała jeść chrupek z podłogi i na dodatek kazała to później odkurzyć. Tak, Nikoś nie znosił sprzątania. Mama codziennie przypominała chłopcu, żeby sprzątał swój pokój przed snem. Nikoś, powiedziała mama, ułożyłeś misiaczki? Zaraz, mamo, odpowiadał Nikoś. Nikoś, a schowałeś samochodziki do pudełka? Zaraz, mamo, odpowiadał Nikoś. I tak wyglądała rozmowa każdego wieczora. Zbliżały się wakacje. Rodzice wraz z Nikosiem szykowali się na wyjazd. Wszyscy w domu pakowali się, biegali i cieszyli na wieść, że już za chwilę wskoczą do pięknego basenu. Będą stawiać babki z piasku i walczyć z falami. Zanim to jednak mogło nastąpić, mama zawsze powtarzała, że dom na wyjazd musi być czysty. Nikt nie lubi wracać do brudnego mieszkania, żeby po takim wspaniałym odpoczynku musieć od razu zakasać rękawy i sprzątać. Nikoś wiedział, że za nic w świecie nie miałby ochoty układać misiaczków po powrocie z pięknej plaży. Dlatego wszyscy, Nikoś, mama i tata, znali swoje obowiązki i sprzątali mieszkanie. Dzień przed wylotem Nikoś był tak podekscytowany, że nie miał ochoty zjeść kolacji. Mamo, ja nic nie zjem. Nie mogę się już doczekać lotu samolotem. O której godzinie będziemy wyjeżdżać? Bardzo wcześnie, odpowiedziała mama. Ale też bardzo późno w nocy, bo o drugiej. O tej godzinie śpisz jak suseł, więc szybciutko jedz kolację i kładziemy się spać. Nie możemy spóźnić się na samolot. Nikoś, mimo szczerych chęci, nie był w stanie zjeść pysznych kanapek. Czuł, jak żołądek skacze mu ze szczęścia.
No nic, pomyślał. Może zjem później. Wezmę je do pokoju, pobawię się sam i zjem je tuż przed snem. Zabrał kanapki, nie mówiąc nic mamie, i schował je na podłodze za grzejnikiem. Przypomniał sobie, że po przedszkolu mama dała mu cukierka. O dziwo też nie miał na niego ochoty. Ugryzł kawałek i zostawił go wraz z kanapkami. Nikoś, czas umyć zęby i iść spać. Za kilka godzin wylatujemy. Nikoś posłusznie umył ząbki i położył się do łóżka, zapominając o kanapkach i nadgryzionym cukierku zostawionym na podłodze. Noc minęła piorunem. Nikoś miał wrażenie, że dopiero przykrył się kołderką, a już musiał wstawać. Zaspany i zmęczony ledwo stał na nogach, gdy rodzice pakowali walizki do taksówki. Minęła chwila, a już byli na lotnisku. Wakacje były cudowne. Przez dwa tygodnie Nikoś wraz z rodzicami bawił się świetnie. Żar lał się z nieba, więc wodnym kąpielom nie było końca. Niestety, wszystko co dobre szybko się kończy i wszyscy musieli wracać do domku. Jak ci się podobało, skarbie? Spytała mama. Mamo, to były najwspanialsze wakacje na świecie! Mama uśmiechnęła się, przytuliła mocno synka i pocałowała. Wakacje wakacjami, ale ja się cieszę, że wracamy już do domu. Będę musiała odpocząć od tego odpoczynku. Całe szczęście, że posprzątaliśmy mieszkanie przed wyjazdem. Nie miałabym siły nawet na zwykłe umycie naczyń. Tata przytaknął mamie, całkowicie się z nią zgadzając. Kiedy Nikoś, tata i mama wylądowali w kraju, okazało się, że w Polsce było tak samo gorąco jak w Grecji. Wszyscy narzekali na rekordowe upały. Przez dwa tygodnie nie spadła nawet kropla deszczu, a temperatura przekraczała trzydzieści stopni. Uff, ale gorąco, powiedział Nikoś. Prawie jakbyśmy nie wyjeżdżali. Całe szczęście, że za chwilę będziemy w domu, włączymy klimatyzację i się schłodzimy. W mieszkaniu musi panować straszny zaduch, powiedziała mama. Mamo, a co to jest zaduch? Spytał Nikoś. Kiedy nie otwiera się okien, powietrze praktycznie stoi w miejscu. Przez co w mieszkaniu jest jeszcze cieplej niż na zewnątrz. Praktycznie nie ma czym oddychać. Kiedy dochodzili do swoich drzwi, a tata szukał kluczy do wejścia, poczuli, że z mieszkania wydobywał się dziwny zapach. Dziwne, powiedziała mama. Zupełnie jakbyśmy nie wyrzucili śmieci bio z kosza. To niemożliwe, obruszył się tata. Sam je wyrzucałem.
Wiem, kochanie, dlatego jest to niepokojące. Znalazłeś te klucze? Tak, tak, już otwieram. Kiedy otworzyli drzwi, buchnął na nich okropny zapach. Rodzice w jednej chwili zatkali usta. Nikosiowi zrobiło się niedobrze. Dwa tygodnie ogromnego upału i pozamykane okna spowodowały zapach nie do zniesienia. To niemożliwe! Krzyknęła mama. Coś okropnego musiało się tu popsuć. Tata wbiegł do mieszkania i otworzył wszystkie okna na oścież. Podbiegł do kosza na śmieci, ale był czysty i wymyty. Kiedy udało się choć trochę przewietrzyć mieszkanie, rodzice zaczęli szukać źródła okropnego zapachu. Kosze, lodówka, nawet kosz na owoce były puste. Zaczęli otwierać wszystkie pokoje, aż dotarli do pokoju Nikosia. Kiedy otworzyli drzwi, zapach był jeszcze okropniejszy. Co więcej, po całym pokoju chodziły mrówki i latały muszki. Nikoś stał w osłupieniu. Synku, to jakaś plaga! Co tu się stało? Trzeba jak najszybciej wezwać pomoc. Nikoś spojrzał na mamę ze łzami w oczach. Zaczął głośno szlochać i przepraszać. Mama patrzyła na synka, nie wiedząc, co się stało. To, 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 to moja, moja wina. Zaczął płakać jeszcze bardziej. Zostawiłem kanapki pod grzejnikiem. Zapomniałem je wyrzucić. Łkał. Mama przytuliła mocno synka. Kochanie, powiedziała łagodnie. Jesteś jeszcze małym chłopczykiem. Możesz popełniać błędy. Każdemu one się zdarzają. Dzięki nim uczymy się być lepsi. Twoje zostawienie kanapek w takim upale spowodowało, że one bardzo się popsuły. I przy okazji zamieszkali z nami nowi lokatorzy, jak mrówki czy muszki. Sprzątanie przed wyjazdem jest bardzo ważne, jak sam widzisz. Dlatego zawsze proszę was, żeby o to dbać. Pokaż mi, gdzie je schowałeś, a zaraz pozbędziemy się problemu. Nikoś podszedł do grzejnika i wskazał palcem na talerz. Na talerzu roiło się od mrówek, które pokochały w szczególności nagryzionego cukierka, a muszki z ogromną satysfakcją zajadały się zgniłymi ogórkami, które zmieniły się z postaci stałej w półpłynną. Tata szybko zgarnął resztki jedzenia i od razu wyniósł je do śmietnika. Musimy wezwać pana od dezynfekcji. Nie pozbędziemy się tak łatwo tych mrówek, powiedział tata.
Pan przyjechał, odkaził wszystko jak należy i pokój znów był wolny od robactwa. Tylko nadal unosił się nieprzyjemny zapach. W tym upale potrzeba kilku dni, żeby wszystko się odpowiednio wywietrzyło, powiedział pan od dezynfekcji. Całe szczęście, że to tylko mrówki. Nie są aż tak szkodliwe jak inne insekty. Pogłaskał Nikosia, spakował się i wyszedł. Mamo, zapytał Nikoś, to wszystko stało się przez popsute jedzenie? Tak, kochanie. Nastąpił proces rozkładu jedzenia. Wtedy zwierzątka, muszki i robaczki zaczynają to zjadać, a przy popsutym jedzeniu wydziela się okropny odór, żeby zwabić jak najwięcej insektów. Dlatego nigdy, przenigdy nie ukrywaj jedzenia. Dobrze wiesz, że mama nigdy do niczego cię nie zmusza. Wystarczyło mamie powiedzieć, że nie jesteś głodny. Tata z chęcią by je zjadł, uśmiechnęła się mama. Chciałem je zjeść. Naprawdę. Ale, ale później po prostu, po prostu zapomniałem. Nic nie szkodzi. Myślę, że na długo zapamiętasz, żeby nigdy więcej nie chować nigdzie jedzenia. Oczywiście. Mamo, mam pytanie. Słucham cię, skarbie. Mama spojrzała na synka. Czy mogę spać w waszym pokoju? U mnie strasznie śmierdzi. Mama zaczęła się śmiać i mocno przytuliła synka.
Dziękuję za wysłuchanie bajki.